No tutaj MatiSZ, a w tym odcinku, no patrzcie, jest jakaś gra. Ona się nazywa chyba Draw Climber, nie wiem, coś takiego. I dlaczego akurat jestem teraz w tej grze? Pewnie tak sobie myślicie, nie? No bo wymyśliłem nową serię, która będzie, w sumie nawet nie ma nazwy. Dobra, nieważne. Będzie to seria, gdzie w sklep playu stop listy, będę tam sobie wybierał gierki. W sensie, że po kolei, nie? Po kolei będę wybierał giereczki. No to jeżeli wam się ta seria spodoba, to napiszcie w komie oraz zostawcie lajka pod filmikiem. Jakbyście zostawili suba, też byłoby miło. No ale ja nie przedłużam. Przechodzimy do gierki. Co to jest? O, oho, co to jest? Dobra, ja tego nie czaję. O panie, jakoś łazi. Gdzie jest jakiś łazik? Co to jest? Dobra, zobaczymy. Ja tej gry nie znam. No, po prostu wziąłem tą grę, to była pierwsza. Aha, lecimy dalej. Okej. Dobra, pewnie będę musiał jakoś to dostosowywać jakby. Zresztą przeczytałem jedną opinię i było na początku, że trzeba się w to skupiać, to nie jest takie ten. A mało trudne. No i przy okazji ciekawe. No i ja nic nie ruszałem, to po prostu mi tutaj wbiło. No. No trochę dziwne to. No i skacze mi gdzieś. O. Aha, 5 złotych. Fajnie. No thanks. No dobra, tylko jest jedna rzecz. Następna w top listach jest Brawl Stars, więc trochę tutaj jest. Dobra, nieważne. Jest tutaj jakiś level, to jest do ulepszenia. No dobra, no to ja sobie ulepszę, nie ma co. Czemu nie? Dobra, lecimy dalej. Co, przepraszam? Słabo mi chyba to wyszło. No dobra, no i lecimy. No i co teraz? Okej. No dobra, no lecimy. Jakieś kółeczka sobie zrobiła. To też tak można. Nie wiem za bardzo, co to jest. To jest jakieś kółko. Nie! Dobra, nie, takie coś. O. <laughs> Dobra, nie, coś pokićkałem. Ja nie wiem, co to jest za gra w ogóle, więc ja się nie znam, nie wiem. Dobra, jak widać jestem. No i teraz ciekawe, gdzie wskoczę. Znowu na piątkę. Jasne.
Ech, subcie, no to nie wiem, no lecimy dalej. <laughs> A właśnie na temat tego, że Brawl Stars jest na drugim miejscu. No i właśnie w Brawl Stars, no to gramy na wielu odcinkach. Jest to Brawl Stars, nie? Jakaś reklama mi wyskoczyła. O, jakiś box. Dobra, otwieramy to. Okej. Dobra, a mogę ulepszyć speed na level 2. Spoko. No to na temat tego dalej. No, o jakieś te. No to temat tego Brawl Starsa, że jest na drugim tym. No to jakoś ja muszę przecież ten. No to bo tak myślę sobie, po co mam grać w tego Brawla, kiedy na wiele odcinkach wgram w tą grę. No nie. Trochę nie. Dobra. Na wielu odcinkach gram w tego Brawla, więc trochę mi jakby nie potrzeba w niego grać na kolejnym odcinku, na nowej serii, nie? Lepiej jakąś z zaskoczenia grę wziąć, nie? O, patrz jak ładnie. <clears throat> Lepiej jakąś inną wziąć, nie? No i będzie ten. Kolejną stop list. No i wtedy to będzie coś, nie? Więc napiszcie w komach, czy chcecie, żeby tam był Brawl Stars, czy może nie chcecie? Pani, no znowu. No nie wiem. O, tu jakieś coś. Dobra, gramy, ludzie. Lecimy w temat. Powiem, że to coś jest nawet dobre takie. O, skoczyłem tutaj. Ups. <laughs> Wyrwało moje to chyba. No lepiej będzie takie. Panie, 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 leć, leć. Dobra, ludzie, lecimy. O, no i najsik. No i znowu będzie 5 złotych, no. No przecież wiadomo. <laughs> 25 collected. No, spoko gierka. Jeszcze sobie może trochę zagramy, nie wiem, film będzie bez montażu. Po co mi to? <laughs> I znowu. Mam w ogóle jakiś teraz bonus level. Czekajcie, o, claim i claim. Dobra. Mamy tu właśnie teraz jakiś bonus level. Ej, panie, ja chcę to ulepszyć, a nie mogę. Mam 73 hajsu. Nie wiem, czemu nie mogę tego zrobić, ale dobra, gramy. No to jest jakiś bonus level. O, i lecimy z tematem. O, panie, szybko to nawala.
Enjoy. Nie, nie będę teraz tego oceniać. Panie, będzie 10. O, 10 zdobyłem hajsu. 15. Chyba nawet. Claim. Collected 101 0. A to fajnie. Jak chcecie, żeby jakaś gierka fajna, na przykład ta, pojawiła się na kanale i była dalej nagrywana, no to mogę to zrobić, tylko napiszcie, że chcecie. No, jeszcze mam w ogóle jakąś piłkę zdobytą, nie wiem, co to jest, no fajnie nawet. Ja się już myślę, że z wami będę, dobra, to mogę sobie jeszcze kupić to. No, jeszcze raz. No już będę się, ludzie, z wami żegnać. Do następnego filmu. Cześć!